A po drugiej stronie całe czemadany. Tylko słyszysz język niesłowiański, że tak powiem. Przy wysiadaniu samochodu przyjechały dwa samochody, grille, to, całe czemadany, etc. Mają dobrobyt w Polsce. W to graj co niektórym, przecież wiecie. Nie będę tutaj wskazywał to, co, jak i w ogóle, bo to nie wypada. No ale jest tak, jak jest. Tutaj trochę ujście, taki rowek jest, nie wiem do czego to, nie ma się kogo podpytać. Czyżby woda do tych po lewej, po prawej stawów. Tam w oddali po prawej stronie widzę łabędzia, ale to wy to tego nie ściągniecie, że tak powiem, ja go wzrokiem widzę. Wędkarz. I drugi siedział, bo nie widać go było tyle.
Oliwier, nie ruszaj tam nic za przodu, nie ruszaj. On po prostu na przeszkadza. O, już.
Całe grupy porozkładane wszędzie.
O, cześć. Nie zauważyłem cię, nie ma co jeść. Spróbujemy zaraz. Czy tam coś, czy coś się tutaj dzieje, czy nie ma nic. O, mamy szczęście. Mamy szczęście. O, ho, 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 ho. Mamy szczęście. I już jest koniec. No masz. No. Tu jest ryj cały w środku, to patrzcie, jak to wygląda. Gałko się kręci tak jak wskazówki zegara, porcja jakaś tam powiedzmy i tyle. No, także już daliśmy ryj. Chodźcie, żarcie jest. Dobra. Idziemy dalej. Obiekt Górki Szymona, to się na to mówi. <clears throat> Tu jest taki jak gdyby cypel.